No.
Nie, budowanko.
Patrz, patrz, czekaj.
Tu na dole, tu na dole. Trzech typa.
A, nie udało mi się. No to...
Dostał pięćdziesiąt bombę.
Czekaj, no dobra, tutaj, dobra.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, krak. No ja mam zero.
dwadzieścia sześć, krak.
Ja się chowam za, za górkę.
Kraka ma, to będzie dwieście I Q. Uważaj, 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 Szymek, odsuń się.
pięćdziesiąt na biało. Krak. Leży. I typa mam koło mnie.
Nice. Już, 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 nice.
Leży. Elo. Zaraz go po... Jest tam.
O jest.
Leży.
Nice.
Jeszcze jeden. Igi.
Nice.
Ale porobiłem z Deagla. Ło. Onda, onda. Onda, onda. Onda, onda. Onda, onda. Onda, onda.